Będziecie urbexowali dzisiaj?
Właśnie nie wiem, mam nadzieję, że nie moją dupę.
Y...
Widzowie z Kika, nie wiem dlaczego, w jakiś sposób posiedli mój adres i mi wysłali wczoraj pizzę na live, k***a, cały czas.
Skrzynia biegów. Nie, stary.
W takim miejscu skrzynia biegów. Ej, to jest dogadane, żeby mnie k***ać.
Światło.
Siemanko, czy słyszałeś o takiej stronie jak C S G O Skins? Jeśli nie, jest to strona, na której możesz otwierać skrzynki, nawet i za darmo, korzystając z usług Daily Case'a, który jest kompletnie bezpłatny. Możesz również wziąć udział w bitwach z innymi graczami na stronie, korzystając z zakładki Case Battle. A jeżeli wygrasz skiny, które ci się nie podobają, zawsze możesz je wymienić w Exchangerze na skin o podobnej wartości. Pamiętajcie o kodzie RYBSON, gwarantuje wam on dziesięć dodatkowych procent od doładowania i dwa złote oraz dziesięć groszy dla nowych użytkowników. Pozdro, link macie w opisie. Siemaneczko. Właśnie myślałem nad... Bo ja tak grałem wczoraj w to Kingdom Come, ale powiem tak, to Kingdom Come jakoś tak... Nie wiem, ku... Nie, nie, nie przebiłem się przez prolog, jakoś tak nie sprawiało mi frajdy. Tak, dzisiaj jest plan taki, turbo tryhard na mainie, potem duo z Kubonem o piętnastej i potem około dwudziestej Urbex Paraxilem, dzisiaj bez kika. Jestem ciekaw, ile Dave na przykład pay-per-view sprzedał, to jest ciekawa sytuacja, ile dostał pieniędzy, bo się opłacało dla tego, dla federacji. Mi się wydaje, że trochę mógł sprzedać. Mam nadzieję, że Paramaxil nie zrobił Urbexu mojej dupy, mimo wszystko. Hmm, unlucky, nie widzieć Poppy. Chłop ma drugi level, powinien teraz ich szukać na bałsie, imo. Chociaż nie no, sytuacja nie jest jakaś wybitna. Ja... There is a bus in the city. Oddaj mapę? No tak średnio, k***a. No linię mogę wam pokazać przecież, nie? Ale oni ghostują. Bardzo często. Na większości W O D okazuje się, że nie ghostowali. No jak? Właśnie na większości... Na większości W O D właśnie okazuje się, że ghostują. Daj deale. Wiecie, żeby dać deal, trzeba restartować streama, nie? Nie widać, że trochę ludzie oszali na push tego itemu, tego Blackfire Torcha. Nie jest aż tak dobry, jak mi się wydało, że będzie. Urbex Prime jest na p***ie, będzie mi dupę penetrował.
Dostałem warna, więc musiałem jakąś dostać ostrzeżenie za jakąś totalną p***dołę. A nie pamiętam, żebym coś pisał ostatnio. Nie, nie będzie Rasta. W Raście są giganudy, bo grałem sobie yy, wczoraj.
Wydaje mi się, że Shyvana będzie teraz O P. Bez kapy, nie? Bo patrz, grasz na pierwszy rekal ten proszek, ale nie kończysz z niego maski, tylko robisz Shojina. I grasz takie runy, patrz. I bo one były osobno te runy, to było takie zaje... Bo właśnie o tak powinno być, mi się wydaje. Powinni zamienić to miejscami, bo ta runa była tutaj, a ta była tu. W sensie Futures Market. Widziałem, jak meteoryt rozniósł tego niebo nad Portugalią, ale ja byłem, ja byłem świadkiem, jak Boga kocham, jak byłem młodszy, byłem świadkiem dokładnie takiej samej sytuacji, stary. Tak jakby, że całe niebo Zrobiło się totalnie zielone, nie? I tam właśnie po tej wiadomościach mówili, że przylatywał jakiś meteoryt czy coś. Nie, serio mówię, serio mówię, to było w... Nie, bardzo dawno temu, bardzo dawno temu. No przysięgam, serio. Ja mogę do Matuli zadzwonić, Matula potwierdzi. Pojechaliśmy ja, mama, tata i Agata do dziadka. I babci wtedy jeszcze żyjącej. W Polsce, no, w Polsce. Powiem ci centralnie, w którym miejscu się wydarzyło. Współrzędne, to współrzędne są takie, że jak masz, jest miasto Kamieńsk, to tam przed wjazdem do Kamieńska od autostrady jest skrzyżowanie, możesz pojechać, w sensie skrzyżowanie, no takie no prosto, lewo, prawo, albo do, do, od siebie, nie? I my jechaliśmy z tamtej drugiej strony, jechaliśmy od Łodzi, wracaliśmy od babci drugiej i jak Kamieńsk był na lewo i w prawo była, był za, zakręt na górę Kamieńsk, to wtedy zia- zrobiło się zielone niebo, mówię wam, nie? Seryjnie. Nie spodobał mi się Among? Nie, Among się podobał. Ja mogę normalnie w Amonga grać na Kiku. Było dużo widzów, którzy jeszcze, no nie wiadomo o co, było, o co chodziło, no bo no wiadomo, dawno na modach nie graliśmy. Plus jeszcze byli tacy cichy widz, nie? No tak, rozumiem, rozumiem, tak, dla, dla kogoś mogło być za dużo modów od razu, nie? Coś od, za dużo ról. To po prostu mo- trzeba się nauczyć trochę. Ale ja to jestem w stanie grać codziennie w tego Amonga na tym Kiku. Tylko trochę mnie bolało to, że nie używaliście brzydkich słówek, nie? Bo tak co drugie zdanie to jeszcze chujowo, nie? Ale tak czasami chcesz rzucić jakiegoś, no to ja wiadomo, ja za to konsekwencji nie ponoszę, aby tam dacie tym małpom z czatu trochę tego, uciechy. I jeszcze asysta, bo weszła w to. I jeszcze kill nawet na dodatek. Uuu, lala. Nie, totalne oro. Totalne oro w tej grze. To jest dobre pytanie, czy Jack of All Trades jest dobrą runą? To są, czy Każak jest dobrą runą? sześćset golda dał tylko i wyłącznie. Kiedy ja but, z buta mam trzysta golda i daje duże value na start. Ja chciałem tego cashbacka grać, ale kurczę, nie wiem, czy jest sens w ogóle. Ciężko powiedzieć. To daje mega dziwny vibe, nie?
Obróć się, dawaj! Obróćcie się wszyscy do kamery, diable!
Obróćcie się wszyscy do kamery, pokaż diabłu dupę.
Diable! Diable! Aleluja! Aleluja! Aleluja!
To jest tak wypier... Jak to funkcjonuje dokładnie tak samo jak sekta. No co to? No to jest apostoł Tomasz Dorożała, który wkręca ludziom, że człowiek jakimś, że wypędza demony i tak dalej, nie? Że on boską moc. Że on w niebie był dwa razy. Ej, bo prowadzę małą rozmowę na twoim czacie z innymi użytkownikami, czy mógłbyś powiedzieć, jak wygląda zarabianie na tej przykrej platformie, nie licząc oczywiście współpracy oraz segmentów sponsorowanych. Donate też nie, bo zawsze... No to co? No to może tak zrobić, dobra. Czyli mam powiedzieć tak, jak wygląda zarobki na Twitchu. No dobra. dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden średnia widzów. Mam dwieście dziewięćdziesiąt trzy przestreamowanych godzin. Z reklam zarobiłem tysiąc trzysta siedemdziesiąt dziewięć dolarów z reklam. Co nam daje? Po krótkiej matematycznej przeprawie pięć tysięcy pięćset szesnaście złotych brutto podzielić przez dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy daje nam osiemnaście złotych brutto, osiemnaście, no osiemdziesiąt dwa no i tam dalej jakieś rzeczy na godzinę. No i tam wiadomo, no i, no i głównie to jest tyle z Twitcha. Jeżeli chodzi o primiki, no to zarobiłem trzy tysiące siedem tysięcy dolarów z Prime'ów. Płatnych i tak dalej to nie będę mówił. To tyle było z Prime'ów, a subów mam ogólnie w tamtym miesiącu dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa.
Łącznie z całego Twitcha w kwietniu, licząc subskrypcje w prezencie, licząc yy, płatę subskrypcje i reklamy, wyszło sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt brutto. No to to jest ile? Kalkulator. dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No a tak na dobrą sprawę to Twitcha mam to, czyli reklamy, no i trochę z subów, nie? Ale ja nie wiem w sumie, jak wygląda Prime, ile płaci, czyli no to jest dobry układ dla, dla, dla Polaków, nie? No ale tak jakby z samych reklam zrobiłem tyle. No dobra, ale ja streamuję bardzo dużo, nie? Na tej zasadzie streamuję bardzo dużo, więc tak jakby moja data jest trochę za, za, zachłamana. Wydaje mi się, że Twitcha mogę być jednym z największych polskich beneficjentów. Z reklam, no mogłoby być trochę więcej, nie? No ja na przykład z reklam dostaję człowieku za piętnaście godzin stream przy średniej widzów sześć tysięcy, dostaję czterdzieści dolarów. <laughs> To to jest takie kappaczungus lekki. W U S A dostają chłopy, co mają poniżej tysiąca widzów, za dwa cztery godziny streama dostają po dwa tysiące nawet, nie? Więc tak jakby no rozrzut jest niesamowity, ale co zrobisz, no jest jak jest. Bo ludzie narzekają, że teraz były francuskie nie reklamy, francuskie reklamy, ale kurwa, ja za te francuskie reklamy to dostaję jakieś po***lonie małe kwoty. Ja człowieku za pięć godzin streama przy średniej widzów dwa tysiące zarobiłem piętnaście dolarów z reklam. Czy wiadomo, czy o R-Worldzie Jankosa? Nic nie wiadomo, ale ja czekam, ja czekam, ja jestem cwany, chuj, nie? Bo jak dopiero ogłoszą ten turniej arenkowy, co teraz będzie, bo chyba to nie jest ten, bo będą dwa, tak mi się wydaje, to wtedy ja powiem tak, no dobra, dlaczego tu jest Jankos? Oni powiedzą, no a dlaczego ma tu nie być Jankosa? Ja mówię, no dobra, ale dlaczego mówi takie słowa i nie jest zablokowany, a ja byłem, a oni mówią, o, trzeba było zgłosić wcześniej, ja powiem, no dobra, ale no myślałem, że śledzicie. Nie pokazuję kart na starcie. Nie, ja nie jestem konfident, tylko chodzi o to, żeby kuwa było sprawiedliwie, no. Bo mówię, za granicą normalnie ludzie nazywają chłopków od retarded, nie? Normalnie to się dzieje. I kuwa, nikt nie robi z tego żadnego tytułu problemów. A ja człowieku chciałem stanąć w ich obronie i dostałem, dostałem bloka. Jest tu wszystkim logika. No pier... mnie złapało, no kurwa no. Dorośli chłopie. Czemu dorośli chłopie? Nie rozumiem. Ja nie jest do Jankosa, ja, dla mnie Jankos jest ikoną pols polskiego League of Legends i w ogóle europejskiego, ale dlaczego innych traktujemy tak, a innych tak? To bez sensu. Nawet na tym spotkaniu oni nie mówią człowieku wprost rzeczy. Czy rotacja kostreamów polega na tym, że zawsze będzie Nervarien i ktoś do niego, czy jednak będzie to się rot rot rotowało? I widzisz, nie podali odpowiedzi tak lub nie bezpośrednio. Podprogowo przekazali, że Nervarien zawsze będzie. Oni na takim spotkaniu nie powiedzą nic bezpośrednio. Czemu ma go nie być? No bo jeżeli mówią o tym, że jest rotacja, bo to tego nigdy wcześniej nie padło. Dopiero teraz zostało to powiedziane, w sensie nie bezpośrednio znowu. Było, było moje zapytanie. Jak to jest z tą rotacyjnością? Miała być ro rotacja, rotacji nie ma. Ale to mało kalorii ma i mało białka. Wiesz, żeby, żeby rosnąć trzeba dużo białka jeść. A zrobisz mi białko? No wziąć białko do tego, do tego zielonego pude-, tego kubeczka, nie wiem jak on się nazywa, zapomniałem nazwy i... No do shakera i wody nalać. Gucci, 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 puu! Robociku, co ty? Kiedyś była taka bajka, Robot Boy. Tak była, takiej nie lubiłem. Zajebista była, była fatalna. Myślę, że najlepszą bajką czyku był i tak Samurai Jack. Może zrobimy maraton Samuraja Jacka na tym, na Kiku.
Panego bez honoru mówi, że jest u mnie pod blokiem, a go nawet nie ma. Patrzcie, zobaczcie, mlekosz, mleko, ty kur...
Mlekosz, kurwa! Słyszycie coś? Słyszycie jakąś kurwa mlekoszką? Mlekosz, ty kurwa! Słyszycie jakąś? Mlekosz, kurwa! Słyszycie coś? Nie ma tej k***y. Dobra, jest synek, nara. Przez k***a Justinka ginę. Wiesz co, Justinek, dostajesz perma.
Gdzie oni są? Co za miejsce? Jezu, oni wszyscy mi piszą hello, hello U W i tak dalej. A wy, jak ktoś przyjdzie nowy, to piszcie dalej. Ale kiełbasę bym zjadł taką, kurde. O kurde, ale smaka robi. Ja pierd... Ile tu jest kreatyny w tym środku. Ile w tym jest kreatyny, ile proteinków. Ja pier...
Tomasz.
Dziękuję. Kurwa, za sto trzydzieści złotych, ja pierdolę. Faktycznie jest tu jakiś milioner na chat Seekersa. Dziękuję, jesteś dzisiaj sponsorem mojego i Oliwii obiadu. Ola, chodźcie ukłon dla pana. Dziękuję, kłaniam się. <laughs> Jak taka cygańska rodzina, nie? Na rynku. Cała rodzina, wiesz, dajesz dziesięć złotych dla takiej, dla, dla pana, nie? I nagle cała rodzina przychodzi, dziękujemy, dziękujemy panu.
Jak przegram tą grę, to oddaję donata Remkowi cztery koła.
Ale serio?
Nie no, nie.
<laughs>
A dałbyś radę to ostrować?
Kurwa, zjeba.
Ja żartowałem, nie?
Tak, widziałem zresztą ci.
Z tym.
Dziewczynie byś tak palcem po cipie poklepał, a nie po gardku, ty zakuty łbie. Ja to jakiś turboruchacz na czacikersach. Cześć!
To jest twoje główne konto?
No. To main.
Czy...
To jest main, no.
Okej, okej, okej.
Gram na Roy Demona, uhuhu.
O, Jaxa, ja właśnie zobaczyłem, że mamy Shyvanę w drużynie, mówię, kurwa, co się dzieje, a to ty? Czemu Shyvana? Co się stało? Tam widziałem, że ty tyle tryhard, tu widzę Shyvanę.
Nie, dlaczego, dlaczego? Ja mam do, dobrą ratio mam. O P C, O P C, patrz, ten, ta runa jest O P. Widziałeś, że Ukraińcy pobili w Katowicach Polaka?
Widziałem, widziałem.
A widziałeś, że kibice na tego Ukraińca?
<laughs> Nie, nie widziałem.
No, dali go.
Z całym szacunkiem, jak są ludzie tacy bitni, to mogliby za swój kraj walczyć, a nie bić innych.
No, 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 no tak, tak, dokładnie. Jak taki waleczny, to niech idzie ten, nie? Ta Alexa nie ma na pewno na topside teraz, nie?
<laughs> Okej, okej. Jak co ja sobie poradzę? Ja się poradzę.
No ta.
No kurwa, będę tak.
Pie pierwsza gierka jak pierwszy naleśnik. A, no dobra, X D, to robię Dragona.
<laughs> Jak to sezon ci siedzi na razie?
Średnio, szczerze. Nie podoba mi się. Dziwnie, te A D carry, zmiany A D carry w runach mi się nie podobają, nie wiem. Jeśli chodzi o to, że duo jest to spoko, nie? Ale... Znaczy, wrażenie, że na przykład, że na duo mega ciężko się gra. Strasznie mate się trafiają często.
To będziecie urbexowali dzisiaj.
Właśnie nie wiem, mam nadzieję, że nie moją dupę.
Ty...
<laughs> Nie mam pojęcia, nie, nie, nie pytałem.
<laughs>
To nawet lepiej. Niespodzianka będzie coś.
Lepiej nie wiedzieć.
Dostał?
Ładnie. Ja się całego nie chcę.
Dobra, git. A wy Metina jeszcze gracie w ogóle?
Nie, już, już znudził.
A ile poszło pieniędzy? Bo Bartek widziałem trzydzieści tysięcy, a ty?
Ja miałem wydać czterysta złotych, to był taki wstępny plan, a zamknąłem się w ośmiu tysiącach.
O kurwa.
Ale to wiesz, to, to było wszystko.
Ale to ile z donate'ów było?
Zrobiłem donation goala na smocze monety i jeden widz w ciągu jednego dnia wysłał trzynaście i pół tysiąca złotych.
Kurwa, za co?
Na smocze monety, na smocze monety wysłał.
Po prostu.
Tak. I no tak tam do przodu jestem. Poza tym, że troszkę uśmierciłem sobie kanał, bo już widzowie dostawiali kurwy, jak piętnaście razy minimalizowałem gierkę podczas Lola, albo wiesz, tylko Metinie myślałem. No mocno mi się wkręciło na początku.
Widzowie z Kika, nie wiem dlaczego, w jakiś sposób posiedli mój adres i mi wysyłali wczoraj pizzę na live, kurwa, cały czas.
<laughs> Ale opłacili przynajmniej?
Nie wiem, nie, bo ja mówiłem, że nie, nie, nie do mnie.
Ale jak opłacili, to mogę wziąć.
Nie, nie ma szans, nie ma szans, nie biorę do znajomych. Ja przed tym masażem dla par zamówiłem, kupiłem sobie masaż taki sam, zwykły, nie? Odprężający. I k***a, cały czas z tyłu głowy miałem to, że mogę się zesrać. Cały czas.
Ale zesrać to się, że puścić bąka, co nie?
Nie, nie, zesrać czy popuścić.
Zesrać się, no to nie, no to ja powiedziałem zesrać i że puściłem bąka, a oni mówią, że ja wiesz, że zesrałem, że sto
Aha, ty puściłeś bąka.
Tak, ja na to, że, a oni wiesz, że wpalałem farmazony, jak właśnie.
Aha, ej, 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 ja myślałem, że ty normalnie się po, popuściłeś.
Nie no, gdzie był, kurwa, bo po prostu tam ci się rozluźnia i poleciał po prostu pierd, pierdnąłem.
Ja by... Ej, to chyba wolałbym się zesrać, szczerze.
<laughs>
Ja bym powiedział, że ty, że ty popuściłeś.
Nie, to był pierd. O.
U meduzy jakie Kongo.
Meduska, pokaż, zobaczmy Kongo Meduski. Jest w parku linowym.
Ja mam w wysoko, wysokości, no. Co odp***a? <laughs> Ja pierdolę, tańczy gorzej ode mnie. Urbex zepsuty no way, chyba że burza nas powstrzyma. Niech nas powstrzyma i po prostu pojedziemy sobie do Maka. Tak zrobimy, tak zrobimy i najwyżej zrobimy Urbex jutro. Tak zrobimy, tak zrobimy, tak zrobimy, tak zrobimy. Czy byłbyś mi w stanie z nim pomóc? Pomóc jest zamknięte oczywiście.
Mam lekki pomysł, czy byłbyś mi w stanie pomóc? Abstrahując od tego, że pomóc się pisze przez U zamknięte, to byłbym.
Nie mam tej gry, a bardzo fajnie mi się ją ogląda. Robisz może, może giveawaye dla widzów?
Robisz może giveawaya dla widzów? Robię. Starczy, że wpłacisz mi tysiąc złotych donatem i zrobię giveawaya dla ciebie. Kupię ci w Diablo cztery za darmo. Dzisiaj? Wybierz, kiedy chcesz. Jak ten masz ochotę dzisiaj, to może być dzisiaj. Bardzo śmieszne, unfollow bucu.
Jaki chuj.
O nie, będę płakał. Strata followa dla mnie to jest klęska żywiołowa. Normalnie gorzej niż jakby w Afryce susza wystąpiła.
Imagine mieć żabkę. Kiedyś myślałem, że fajny biznes mieć żabkę, ale to jest takie gówno, że tak nie opłaca.
To tak odpowiem teraz.
Trochę, że na przykład chłopcy ukrywałem, że są p... Na pewno.
Co? Ja p***ole! Ja p***ole, co się
Orientację seksualną, tak?
Ja p***ole!
Tam pani Ewelino, ja rozumiem, że to jest tani hotel, tak? Ale bez przesady, żeby jakaś ruchała się za ścianą z jakimś fagasem je
Ja pierdolę! Nie! Ja pierdolę!
krzyczeć, że p***, że normalnie zaraz zajdę i ich roz... tam.
Ja pierdolę! Będę tam, idę się umyć, czym ta sielo?
Siema. No kurwa mać. Bardziej się chyba w***ć nie da. Jesteś gotowy do, do wylotu? To Rybson pisze ci, że jest burza. Nie wygląda, jakby miała być burza jakaś w Katowicach. Ale może się mylę? Ile ci psa kilometrów? No pokazuje, że to tutaj jest. Bo ja nie wiem, jaki to jest numer bloku. Chciałem zajechać. Tu się nie zatrzymam raczej. Ty, Artur Gebicz nie odebrał. A puściłem mu dużo sygnałów. Halo. Nie gało, <laughs> tylko halo. Myślicie, że się boi Artur Gębicz? No, on mówi, że już jest inny. Że nie boi, że totalnie się nie boi urbexów. Co, będziesz, będziesz setkę na odwagę pił?
Co będę? Nie.
Co jest z tym? No, ciężko wchodzą biegi, coś.
Skrzynia biegów od Rumuna z bazaru.
Nie, co ty? Niki jak na tym. Jak na sejaku, no.
Nie wstydzi tak jeździć takim? Popisany?
Czemu mam się wstydzić? A ty w ogóle nie jeździsz. Nie wstydzisz się nie mieć prawka?
Nie, no ja nie mam auta.
Nie wstydzisz się nie mieć auta?
Nie.
Ja wolę mieć takie niż w ogóle. No.
Jedziemy na maka?
No? Tylko czekaj, ja bym sobie energole jakoś...
Nie otworzę tego, to żabki.
No? Co?
No to spróbuj.
Czemu?
No nie wpuszczą cię.
Jak to?
No to jest żabka tylko dla mieszkańców.
Co ty pierdolisz?
Kurwa, serio mówię.
No wpier... się tam. Ale to co, powie mi, że alaj?
No powiesz, że tylko dla mieszkańców.
To powiedz, że tu mieszkam. A wiesz, co planuję zrobić? Eee, moja kobieta będzie robiła prawo jazdy.
Brawo, no i wiem, że szkoły...
Streama.
Szkoły tak, tędy jedziemy, k***a.
No. Co to jest, stary?
E, tam musimy się dostać, tam na drugą stronę.
Gdzie my jesteśmy?
Dobra, git, tędy jedziemy.
<laughs> Jesteś jakiś po...
Tędy. Tędy, nie, to jest skrót, serio, k***a.
Nie.
Nie, serio mówię.
Ty jesteś nie, jakiś nienormalny.
Nie, serio mówię, to jest skrót.
Już tu k***a zaraz z karabinami nas wyskoczą.
Nie, ty.
Brama jest zamknięta chyba.
Cipsą instruktor zaraz cikierą będzie ruszał.
Ja pier... Dobrze jest. Jest otwarta brama.
Tak?
No chyba, tak.
A nie, to może tutaj.
Ty, to jest ten cmentarz żydowski, kur...
Nie, no nie, nie, no nie.
Twist, nie, serio, jak, jak coś to serio.
Nie, nie, niemożliwe.
No serio ci mówię.
Nie, to niemożliwe akurat jest.
No, no mówię ci, po, mówię ci poważnie jak coś.
Nie, no nie.
No mówię ci, że tak. Ale patrz jak cię zaprowadziłem, co? Stary. O kurwa, dziwnie.
Czekaj, mam problem z, z wstecznym.
Kurwa.
Trzeba skrzynię biegów albo sprzęgiełkę wymienić.
Nie, ale serio, mam, moc, mam mocny plan. Tego jeszcze nikt nie robi na polskim Twitchu, nie? Ani na zagranicznym.
No.
Ale nie wiem, czy likować, nie likuję.
No może nie likuj.
No nie likuj, bo to jest dobry po... To, po bądź na jak powiemy.
Na pewno. Albo Franio.
No, no, no.
Stary, ja, ja tylko pier pierdolnąłem pierwsze pomysły na streamy po powrocie, od razu stary na pięciu innych streamach widziałem. A ty masz w ogóle nawigację odpaloną, czy tak?
Tak, tu powinniśmy skręcić.
Kurwa!
Dobra, dalej go.
To nie wyglądało w ogóle jak skrzyżowanie, stary.
No trochę...
Ale gównem jebie, ja p***le.
No, no, zjebało. Ja umyty, ja umyty, można sprawdzić.
No właśnie miałem pytać, nie?
Ja umyty, normalnie. Zamów i odbierz.
To jest wejście, nie?
Kurwa, nie pierdol.
Dobra, ch... tak nie miejsca dla oczekujących. Dobra, tam.
Dobra, ja oczekuję.
No oczekujemy. Dobra.
Dzień dobry. W sumie ty nie jesteś ten taką socjalną bestią raczej, nie? Komputerek spoko.
Bo ja nie mam karty.
<laughs> Idę, ja też nie wziąłem.
Kamerę, żeby było dobrze. Bo widzę, że ty pierwszy raz jesteś.
Jak? To się jeszcze bardziej buja teraz, stary. Co ty chcesz jeść?
Dobra. Na miejscu.
Sałatkę jakąś, nie? Pewnie.
Nie, no ja chcę tak.
Ty zdrowo chyba jest teraz.
No zdrowo, zdrowo.
Ile już zrzuciłeś?
Kurwa, to siedemdziesiąt siedem ważę. Sos Big Mac zajebisty jest. Na coś do picia?
To jest ten, co w Big Macu jest.
No.
Oj, kawę sobie pierdolę od razu, zajebiście.
Ale bez przekleństw, kurwa, co ty mówisz jak... Ja ci zęby...
Stary... <laughs> Nie wiesz, co mówisz chyba. Pchasz się w gips. Na, na kolejny...
A sorry, bo ty, ty olejnika, olejnik, olejnik, sorry.
Ładuje się, ładuje... Ładuje się na kolejnej bitej śmietance.
No.
Stary, zrobi, zrobiłem re rekord...
Ta jest dobra.
Nie, nie, to jest za mało ten!
Ta jest dobra.
Cofnij zmiany. Podaję, nie podaję makro.
Dobry wieczór. Dziękujemy.
Dobry. <clears throat> A miałeś zapytać pani.
Dziękujemy ślicznie.
A przepraszam, ten kurczak to jest kurczak?
Nie.
Czy ten kurczak to jest kurczak? Bo kolega chciałby się dowiedzieć.
Makro i tak dalej to na stronie.
Tak?
Ale to jest, muszę oddać potem, czy to jest taka wydrukowana, że mogę sobie zerknąć? Dobra, to nie trzeba.
A to zdjęcie sobie może... No dobra, dobra, to znajdziemy na stronie.
Nie, nie trzeba, dobra, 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 zajmiemy stronę.
Dobrze, dzie... nie będziemy pani fatygować, racja, no.
Dobra, dobra.
Makro. <laughs> Cztery sosy, połowa nuggetsów. No mówię, że na później sobie zostawi. Bez kitu, miałem podejść ten, podejść foto sobie dupnąć. Co ty jeszcze zamawiasz, pićko? Weź mi kolkę.
Wziąłem, wziąłem ci wodę.
No, weź mi kolkę! To tak gnój. Okej, dziękuję. A Rybson pewnie nie chciał, żeby oliwka była zazdrosna. Ale marnotrawienie jedzenia, wiesz, że dzieci... Dobra.
Dzieci w Afryce, no może niektórzy nie mają, no.
No, no.
W Polsce może też nie.
To może do paczkomatu spakujemy i wyślemy im.
Tak, InPost. InPost, odezwijcie się.
<laughs> No, InPost to mogła być twoja reklama.
Kurwa, dziękuję, chodź tu. O, chodź tu, dziękuję. A z jakiej okazji? Tego po prostu? To jeszcze żółwik. Kurwa.
Czasem dobrze wyjść z domu. No.
No czasami dobrze, dziękuję ślicznie, pa.
Nauka. Co dostałeś?
Magnes z Wiednia.
O, masz niedobory magnezu?
Nie, ja myślałem, że kosę dostanę trochę.
<laughs> To żelaza chyba wtedy by były.
O, może ten Randonautikę kiedyś zagramy.
To mega gówno jest.
Serio?
Ty musisz naprawdę sobie tyle dopowiadać rzeczy, żeby to...
D J Palasite mówi, że straszne tej. Albo kiedyś możemy dodać przy do Bombela. Bombel.
Myślisz?
Chodź tu k***wa Bombel. Boxdel.
A Boxer chodził na urbexy jak zasięgi.
Elo kur... Nie, elo, elo ziomek.
Piszesz do Boxera?
Elo ziomek, właśnie Paramaxil ma siedem ka widzów.
<laughs> Może wpadniesz?
Ma siedem ka widzów na, widzów na Twitchu.
No o Jezus Maria.
Ej, k***wa, ej, ej.
Stary, jak tutaj się...
Las Ruda Popioły. Znasz to? Las Ruda Popioły?
Nie wiem.
O, k***wa, Las Ruda Popioły.
Albo trochę za daleko jesteśmy, nie?
Ha! Ja pier... to coś po lewej wyskoczyło jak chuj, nie?
Co? Nie, nie.
Ja pier...
Kurwa, skrzynia biegów. Nie, stary.
W takim miejscu skrzynia biegów. Ja pier...
Ej, kurwa, nie mogę, nie mogę wbić tego, nie mogę wbić...
horroru. Jak z horroru.
Ja nie, nie mogę wbić tego. Nie, kurwa.
Nie mogę wbić biegu, stary, nie!
Trolujesz.
No kurwa, przysięgam. Zapalę ci światło.
Ej, to jest dogadane, żeby mnie k***ać. To jest...
<laughs> Ej, nie, no stary. Dobra widzowie, jak coś to żyjemy, e, ale nie działa mi sprzęgło i nie mogę zmienić biegu.
Nie działa sprzęgło.
Jedę cały czas na trójce, kończy nam się paliwo i musimy wrócić do tego lasu. Znaczy przejechać przez ten las, jedziemy do Rybsona i wracam chyba do Krakowa na trójce, no bo kurwa, nie wiem co innego możemy zrobić. Ja kręcę się tu już i kręcę, no bo wiesz, cię, no nie chcę bardziej zakatować tego sprzęgła startując z trójki, więc wracamy, jak wypali to sorry. W sumie też nie wiem czy na pewno wypali, no bo ten, bo jak Rybson próbował resetować plecak, to to może dlatego nie było streama.
Uwaga, uwaga, kurwa, jak stoi ty!
Kurwa mać. Stary, na baczną się.
Suka, kurwa, suka.
Ale, ale, ale to może ta dzika same, może to jest, wiesz, ta choroba zombie saren.
A, wiem, nie, nie.
No bo kurwa, to nie jest normalne, one zwykle spierdalają.
Serio?
No tak. Jak coś, to kądziu, którego podwoziliśmy rolem, ostatnio może podjechać, bo na daleko na trójce nie zajadę? Jak nie zajadę? Kurwa. Wciskam, sprze wciskam sprzęgło do, do spodu.
Elo, dzięki pany, jutro, jutro dziesiąta, jutro dziesiąta, czym ta się?
Teraz to trzymam sprzęgło do spodu, trzymaj się. Więc to nie sprzęgło, tylko skrzynia biegów się zablokowała.